Dzisiaj pokażę Wam, jakie kołki stosujemy do karton gipsu. Mamy tutaj trzy rodzaje kołeczków. Najpopularniejszym jest tak zwany ślimak. Słuchajcie, jego to jest bardzo prosty w obsłudze. Zwykła wkrętarka, kołek wkładamy w odpowiednim miejscu, przykładamy delikatnie. Wszedł, do tego robimy śrubeczkę. Zostajemy w komplecie. Tak to wygląda mniej więcej. Wieszamy tutaj zegarek, nie wiem, jakiś obrazek, coś takiego. Drugi rodzaj kołków są motylki. Do tego już używamy wiertła, czyli przykładamy, robimy dziureczkę, wkładamy cyk i stosujemy taki ściągacz. Już nam ściągnęło, wtedy dokręcamy. Tego rodzaju kołeczki stosujemy do jakichś półeczek, nie półeczek, coś cięższego, do 3 kg, świat i ludzie. Więcej nie dajemy. I trzeci rodzaj kołków to są sufitowe do żyrandoli, czyli robimy sobie dziurkę, wkładamy taki kołek, on się zachowuje z drugiej strony w ten sposób, wkręcamy i wieszamy tutaj żyrandol, świat i ludzie. Nic więcej nie stosujemy. Najczęstszym błędem, jaki popełniają ludzie, to jest wbijanie gwoździa lub też takiego wkręta. To się stosuje zazwyczaj do drewna, nie do karton gipsu. Do karton gipsu są specjalne kołki, jak widać. No i to tyle.